Kuba Szmatuła, bardzo udana chyba to dla Ciebie runda, tak można by to krótko podsumować.
No myślę, że tak, że, że runda udana. Ja, ja wywiązałem się ze swojego zadania, myślę, że dobrze. Wiadomo, no, ta, ta nieszczęsna porażka z Radzionkowem, ale, ale myślę, że tam dużo do powiedzenia przy bramkach nie było. Ale ogólnie myślę, że runda cała udana.
W klasyfikacji katowickiego sportu jesteś najlepszym zawodnikiem Piasta Gliwice. To też taki chyba powód do dumy.
No tak, myślę, że powód do dumy i także bodziec do, do, do pracy, że można jeszcze, jeszcze lepiej wyglądać.
Zacząłeś ten sezon na ławce rezerwowej i zanosiło się na to, że będziesz bronił.
Zgadza się, Krzysiek Kozik zaczął, zaczął dwa pierwsze mecze, później przyda, przydarzyła mu się kontuzja. No ja byłem przygotowany, trenowałem cały czas, wierzyłem w swoje umiejętności, no wszedłem w pewnym momencie i myślę, że nie zawiodłem trenerów.
Z Krzysztofem Kozikiem macie dobre relacje, czy pan coś pretensji?
Tak. Nie, nie, mamy dobre relacje na treningach, poza treningami też, więc dogadujemy się.
A jak byś podsumował zdobycz punktową, bramkową całej drużyny?
No ja myślę, że punktowa, no mamy trzydzieści sześć punktów, to jest bardzo dużo. E, Wiadomo, Podbeskidzie ma, ma o te trzy punkty więcej i o cztery punkty bodajże L K S, ale, ale myślę, że te trzydzieści sześć punktów nie wzięło się z niczego. No, tych meczy troszeczkę wygraliśmy, wiadomo. E, Myślę, że ten nieszczęsny remis to jest K S O. Taki tak, no, zabrał nam troszeczkę tych punktów, ale, ale ogólnie jesteśmy zadowoleni. Musimy ciężko przepracować okres zimowy i z nadziejami, że w tej rundzie rewanżowej no, będziemy w tej dwójce, która będzie miała awans do Ekstraklasy.
Twoim zdaniem to te zespoły z góry są tak mocne, czy też jest dużo słabych drużyn i stąd tyle punktów w pierwszej kolejce?
Trudno powiedzieć, ja myślę, że L K S i Podbeskidzie gra dobrą piłkę, a też te zespoły, które są za nami, też nie odbiegają, bo i czy z Beniaminkami graliśmy, też naprawdę ciężkie mecze to były i, i na pewno ta runda rewanżowa będzie też bardzo ciężka.
W bramkach broni, ale to przed tobą tą ostoją jest defensywa. Chłopaków można dobrze chyba ocenić linię obrony.
Tak, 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 na pewno dogadujemy się też i ja myślę, że to nie tylko właśnie bramkarz broni, bo cały, cały zespół broni, przede wszystkim też defensywa i, i tu też trzeba pochwalić właśnie chłopaków z defensywy.
Co najmniej było rotacji też, jeśli chodzi o skład, prawda?
Tak, praktycznie cały czas tym samym i myślę, że no to dało jakiś tam efekt.
Plany na wiosnę, na, znaczy może nie, na najbliższą przyszłość urlopy.
No, trenujemy do piątku, później bodajże mamy urlopy, dostajemy rozpiski, zobaczymy jeszcze ile mamy tych urlopów, dopiero się dowiemy w piątek.
Mhm. A jakiś wyjazd gdzieś ciepły kraj?
Nie, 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 zostajemy w domu, może w góry trochę z małżonką, to wszystko.
I w zimą walka o miejsce w składzie ponownie.
Zgadza się, ponowna walka o miejsce w składzie i myślę, że, że chcielibyśmy bardzo, żeby, żebyśmy awansowali do Ekstraklasy.
Dzięki.
Dziękuję.